Słuchajcie, jedziemy teraz na agregacie. Mamy załączony agregat, zobaczcie. Nie słychać go specjalnie w kabinie. Uchylę okno, zobaczymy, jak wtedy będzie. No jest w miarę. Nie jest to specjalnie uciążliwe. Pojazd, jak mówiłem, ma 3000 W. Zobaczymy, czy przełoży się to na osiągi. 57 V, 36. Idziemy w dwie osoby, więc to też ma swoje przełożenie. Zobaczcie, słychać agregacik z tyłu. Zobaczcie, nawet mamy w tej chwili 75, no już nam spadło 63 volty. Nasza ulubiona ścieżka. No, jak zwalniam troszkę gazu, agregat się uspokaja. Tutaj widać, że w zależności od zapotrzebowania baterii agregat albo pracuje mocniej, albo pracuje słabiej. Tutaj, o, zobaczcie, w tej chwili odpuściłem gazu, agregat pracuje zauważalnie na wolniejszych obrotach. Zamkniemy i już jesteśmy tutaj na naszym miejscu. Teraz jak stanęliśmy, agregat słychać mocniej, ale możemy go wyłączyć z pilota. Tak jak poprzednio załączyliśmy go z pilota wewnątrz, no teraz też, niezależnie od trybu pracy, w jakim trybie pracuje agregat, możemy go albo włączyć, albo wyłączyć manualnie za pomocą pilota. O, właśnie go włączyliśmy, zobaczcie. Stoimy. Widać, że 67,7 V, czyli pojazd jest maksymalnie, praktycznie maksymalnie naładowany. Widzieliście, że podczas jazdy nawet dochodziło do 70 kilku, to w momencie, kiedy miałem obciążony pełen gaz na manetce i I w momencie, kiedy puszczałem, to to obciążenie jak gdyby przechodziło z silnika na akumulatory, tutaj na wyświetlacz i widzieliśmy ponad 70 V. Przy instalacji, przypominam, 60 V. Są to pewne takie chwilowe wartości. Może wyłączmy ten agregat. Zobaczcie, od razu automatycznie nam to spada. Tak mamy, widać, że akumulatory są naładowane na 100%. Praktycznie jak będziemy ładować ładowarką, to przy naładowaniu pełnym ten wynik 65, 66, nawet 67 V będzie widoczny przy pełnym naładowaniu baterii. I tak jak już kiedyś mówiłem, że te 100% może być czasami mylące, bo jak jedziemy dłuższy czas, pojazd pokazuje nam 100%, w pewnym momencie schodzi nam do 60, potem do 30. Jest to takie poglądowe opisanie stanu naładowania baterii. Bardziej polecałbym obserwować naładowanie, które jest widoczne w voltach, ponieważ tutaj ono jak gdyby bardziej odzwierciedla faktyczny stan baterii i ile nam tego prądu jeszcze zostało. Każdy pojazd troszeczkę ma inny ten poziom dolnego naładowania, ale już jeśli będziemy mieli 60, pewnie nie 60, przepraszam, 56, 55, to już jest pewnie taka dolna wartość naładowania akumulatorów. Pojazd pewnie, mimo że nie skorzystamy z przycisku Eco, zwolni, pojedzie zauważalnie wolniej, a będzie to też sygnał, że warto pomyśleć o naładowaniu baterii. Oczywiście mówię tutaj o pojeździe, który nie jest wyposażony w agregat, bo w momencie, kiedy mamy agregat, to naładowanie jak gdyby mniej nas wiąże. Możemy jechać dopóty, dopóki będziemy mieli no, paliwo w agregacie i będzie on nam wytwarzał prąd potrzebny do jazdy po prostu naszego samochodziku. No, lecimy lekko pod górkę. 36, 37, zwolni leciutko. O, agregat zaczął działać. Widzimy, że troszkę nam tutaj doładował napięcie. Właśnie, cena, słuchajcie, jeśli chodzi o cenę, to cena tego pojazdu 39 999. Wynika drożej, wychodzi mniej więcej od typowej Eski o 10 tysięcy. Wynika to głównie z ceny agregatu, gdzie agregat z tego co widziałem na stronie Sarini chyba około 6 tysięcy kosztuje.
Powiecie, że to drogo, tak, tylko weźcie pod uwagę, że to jest agregat prądu stałego, niezmiennego, czyli o co chodzi? Gdybyśmy mieli agregat prądu zmiennego, to można by było tylko połączyć gniazdo ładowarki z gniazdem na agregacie i ładowałyby przez ładowarkę, nie podczas jazdy. Tutaj możemy ładować podczas jazdy. I teraz z czym to właśnie jest związane? Związane jest to też z tym, że agregat pracuje poprawnie jedynie w momencie, kiedy współpracuje z bateriami żelowymi. Nie będzie działał poprawnie z baterią litową. Z tego, co uzyskałem, jakie wyjaśnienia, to po prostu bateria litowa posiada taki system BMS i on powoduje jak gdyby blokadę, tak żeby najprościej powiedzieć, jeśli ten BMS wykryje, że ładuje nam się bateria, to odcina silnik od źródła prądu i nie pozwala nam na jazdę podczas ładowania. W przypadku baterii żelowych tego układu nie ma i możemy bez problemu używać agregatu podczas jazdy. Także tak jak mówiłem, agregat prądu stałego, niezmiennego i w związku z tym wyłączę może nawiew, bo troszkę nam hałasuje. O, jest od razu ciszej. Agregat cały czas działa. Zwróćcie uwagę, że jeśli chodzi o wskazania na woltomierzu, na wyświetlaczu, to one się zmieniają w zależności od tego, jak bardzo przyspieszamy, jeśli chodzi o używanie gazu. Potrafi nam skoczyć to od 70 kilku procent i za chwilę zejść na 55-59%. Zobaczymy, jak działa wycieraczka. No nawet się spisuje, biorąc pod uwagę, że jest pojazd, który dostałem do testów, jest praktycznie nowy i nie jest tu jeszcze pewnie wszystko ustawione. Dojeżdżamy do skrzyżowania. Myślę, że to na dzisiaj będzie wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzę, że pojawia się coraz więcej subskrypcji. Bardzo dziękuję. Postaram się częściej pojawiać, w zależności od tego, jak moje inne obowiązki mi pozwolą. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!